Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym unhaulem na tym kanale, ponieważ ciągle są tylko book haule, ciągle tylko przychodzą mi nowe książki i w sumie to nigdy nie pokazywałam Wam, jak się tych książek pozbywam. Jak można zauważyć, za mną jest ogromna sterta książek. To są <laughs> książki właśnie do book haulu z targów książki w Krakowie, który pojawi się w następnej kolejności. Ale dzisiaj, dzisiejszą gwiazdą programu jest właśnie tutaj mój mały stosik, którego Wam nie pokażę, bo y, mam setup zrobiony z aparatem i nie chcę, żeby to się rozwaliło, ale mamy tutaj dwa takie stosiki książek, których będę się pozbywać. Powodów ku temu jest kilka. Są to książki, które albo są książkami autorów, którzy już mnie nie interesują, bo na przykład czytałam coś słabego i nie mam zamiaru więcej próbować z tymi autorami, yy, lub książki, które mam w innym wydaniu i na przykład nie potrzebuję miękkiej oprawy, no albo po prostu nie mam ochoty już czytać danych książek, bo przyszła mi na nie po prostu ochota. Yy, Jestem pewna, że będzie jeszcze um, drugi unhaul, ponieważ mam jeszcze stare książki w starym mieszkaniu, ale no jakby muszę tam po prostu pojechać i yy, nagrać ten unhaul tam. Tymczasem mam tutaj około dwudziestu kilku książek, których się po prostu będę pozbywać. Pierwszą książką jest Życie Violet. I <laughs> zanim ktoś pomyśli sobie, czemu oddajesz ładną książkę, e, mam ku temu powód, ponieważ teraz Empik wypuścił e, różne nowe wydania e, z okazji siedemdziesięciopięciolecia i właśnie kupiłam sobie ostatnio Życie Violet w takim wydaniu. To wydanie podoba mi się o wiele mniej niż to. To jest takie jakieś minimalistyczne, takie trochę vintage i, i jest piękne i w ogóle wiele książek jest teraz w tych nowych wydaniach z Empiku. Nie jestem jeszcze na sto procent pewna, czy na pewno się pozbędę tego, ale to podoba mi się o wiele bardziej, no i po prostu staram się już podchodzić do książek trochę inaczej i no nie gromadzić ich, nawet jeśli mają, e, mam kilka ładnych wydań, bo po prostu mm, chciałabym tylko zostawić sobie właśnie w kilku wydaniach moje ulubione książki, które są naprawdę moje ulubione. Um, tak, ale to wydanie jest bardzo ładne, jeszcze jest w folii, nawet go nie odpakowałam. I pamiętam właśnie, że Empik już chyba kilka lat temu, chyba z pięć lat temu, robił na siedemdziesięciolecie, z tego co mi się wydaje, właśnie też wydania książek. Um, kupiłam również drugą książkę tej autorki, ale pokażę Wam ją w book haulu, e, więc to jest jako pierwsze. No i dalej lecimy już z książkami, które na pewno idą out. <laughs> Delilah Green Doesn't Care. To jest mój patronat. E, I po prostu stwierdziłam, że no nie potrzebuję tej książki po angielsku, bo ona się do, dosłownie niczym nie różni, e, a nawet jest brzydsza. E, ja po prostu czytałam ją w tym wydaniu, ale no to jest takie zwykłe, wiecie, angielskie wydanie bez, bez skrzydełek. E, na szczęście jest takie dos- dosyć flexible, takie, że da się je czytać, więc na luzie Na razie jeszcze komuś posłuży na pewno. E, no ale ja mam polską wersję z moim logo, więc to mi wystarczy tak naprawdę. Mm, także ona idzie out. Dalej. <laughs> Dalej mamy pewną y, autorkę, do której mam bardzo mieszane uczucia. Czytałam trzy jej książki, um, ale stwierdziłam, że jeśli będę chciała robić jakiś challenge typu, nie wiem, czytanie jej książek, to po prostu y, posłużę się Legimi. E, a mowa tutaj o Colleen Hoover i o tej serii This Girl, Slammed i Point of Retreat. Nie wiem, która jest pierwsza, która druga, która trzecia. E, ale ja od Colleen czytałam It Ends With Us, It Starts With Us i Hopeless. I Hopeless nienawidzę, It Ends With Us jest spoko, It Starts With Us było słabe. E, także te trzy książki po prostu no, zalegają mi niepotrzebnie i wolę po prostu dać je komuś, kto naprawdę będzie z nich miał pożytek i ktoś, kto lubi Colleen Hoover. Także ta trylogia idzie out. Dalej książka, którą dostałam kiedyś od wydawnictwa, ale no nie planowałam jej nigdy czytać. I to jest y, Malory, tom pierwszy. Z tego co wiem, to, to jest książka chyba z Wattpada. Tak, tak mi się wydaje. Y, no ja raczej unikam książek z Wattpada, w sensie też nie chcę jakby szufladkować tych książek wszystkich do jednego, ale no z moich doświadczeń wiem po prostu, że wszystkie książki, które próbowałam czytać, a były z Wattpada, po prostu były słabe, dlatego mm, też mnie jakoś nie, w ogóle mnie tutaj jakby nie przyciąga ta książka do siebie. Mamy tu jakieś wampirze, elity, coś tam. E, I pomimo, że ja lubię bardzo wampiry, to po prostu jakby, nie wiem, no, sama nawet grafika na tej okładce mnie odrzuca. Nie wiem, nie mam ochoty na tę książkę i dlatego powędruję po prostu do kogoś, kto będzie ją chciał. Dalej. Przeczytałam ostatnio Fourth Wing, o którym też planuję nagrać w ogóle osobny film. Um, I tym sposobem pożegnałam się z chęcią czytania dalszych książek, e, wcześniejszych książek pani Rebeki Yarros. Po prostu nie. Także rzeczy, których nie dokończyliśmy, e, no aktualnie jestem bardzo, bardzo zła na panią Rebekę. No, Fourth Wing totalnie nie, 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 jedna gwiazdka, nie. Więc no jakby no siłą rzeczy po prostu nie mam zamiaru czytać innych jej książek. Dalej. Ja nie wiem, co mnie podkusiło, żeby to kupić. Znaczy wiem, Kaja i Zocha, ale po raz kolejny utwierdziłam się w przekonaniu, że to, co one lubią, ja tego po prostu nie będę znosić. I yy, po prostu wiem, że ta książka mnie strasznie, <sighs> jakby to powiedzieć ładnie, zażenuje. Ja nie wiem, po prostu to, to nie są, to nie są książki dla mnie. E, także y, Pan Zły Numer po prostu Powędruje do kogoś, kto odbierze od niego. Yy, następną książką, którą, która jest w podobnym klimacie, jest The Roommate. Yy, ja naprawdę chciałam dać jej szansę, ale nie wiem, co mnie opętało wtedy po prostu. Yy, po prostu po przeczytaniu Fourth Wing zdecydowałam, że jednak okej, takie książki nie są dla mnie i mm, no ja nie czytam romansów, po prostu nie, nie mogę czytać romansów, bo one są... To jest dla mnie za dużo. To jest dla mnie za dużo, a to jest szczególnie spicy romans, także myślę, że ktoś inny będzie się bardziej cieszył i mam nadzieję, że ten ktoś będzie pełnoletni. Książka, którą mam w planach, ale e, przyznam sobie ją na Legimi, bo po prostu jakoś na razie nie mam na nią ochoty, a no, zajmuje mi miejsce, a jest na Legimi, e, więc wolę ją po prostu... E, wow, ona jest naprawdę piękna, ale wciąż uważam, że chcę mieć fizycznie tylko te książki, które bardzo chcę przeczytać i które albo przeczytałam i mi się podobały, no a do tego mnie aż tak nie ciągnie, bo ja po prostu, nie wiem, jakoś tak polskie osoby autorskie, ogólnie polska literatura ciężko mi wchodzi, zauważyłam i no jedynie Żulczyk i, i ale właśnie takie e, młodzieżowe książki, dobra, wyjątkiem jest Marta Bijan, ale no po prostu do tej książki mnie na razie nie ciągnie i mam ją oczywiście na Legimi, e, albo na Empik Go, <laughs> nieważne. W każdym razie mam w planach przeczytanie jej po prostu wirtualnie, że tak powiem, na czytniku, e, a po prostu podaruję komuś tę książkę. What Beauty There Is. I tę książkę też dostałam kiedyś e, po prostu w paczce. I ja nie wiem, co to jest za książka, ale e, no generalnie e, jakaś tam dostała jakieś tam mm, nagrody, young adult i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest jakiś albo fantastyka, albo jakiś realizm magiczny, ale y, wciąż jakby nie czuję do niej takiego <laughs> pociągu, y, więc po prostu wszystkie te książki są w wersji po prostu, wiecie, e-bookach, audiobookach, mm, dlatego stwierdziłam, że te też sobie zrobię, w sensie sobie wrócę na półkę na Legimi, czy tam na Empik Go y, i dlatego y, po prostu nie potrzebuję, żeby mi tutaj zalegała i ponownie tutaj mogę, wolę ją komuś po prostu dać, podać ją dalej. Yy, także tak, to mamy już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście książek już poszło. I teraz tak, kolejny romans, czyli Lato złamanych zasad. Ta książka chyba podobała się Izie, um, nie podobała się Nikoli i nawet Kaja czytała ją bardzo długo. I podobno jest, ona się bardzo ciągnie, jest bardzo nudna. Zresztą sama ją kupiłam w ogóle z własnej <laughs> woli. To nie jest tak, że ktoś mnie namawiał na nią, tak jak w przypadku na przykład The Roommate e, albo Pana Zły Numer. I sama w ogóle zainicjowałam, że, żebyśmy przeczytały ją razem z Kają. Ona przeczytała, ja oczywiście nie, bo to jest wakacyjny romans, a ja, wiecie, ja jestem Dark Academia, nie wiem, fantasy, Yy, sad książki. Więc tymczasem mówię jej żegnaj. I również jeśli jednak po prostu zmienię zdanie, to albo pójdę do Kai i sobie pożyczę, albo przeczytam sobie na Legimi. Staram się dojrzewać do decyzji po prostu o pozbywaniu się książek, których nie mam w planach najbliższych. Następnie Maria musi wszystko zmienić. Ja nie wiedziałam, że w tej książce jest motyw ciąży, macierzyństwa. I to chyba takiej właśnie... A, okej, nieplanowana ciąża. Jakby... Ja lubię, lubię, w sensie to jest jakby bardzo intrygujący i bardzo ważny temat, chodzi o macierzyństwo, ale no lubię to jako non-fiction, a w, przy okazji książek fabularnych, fikcyjnych, no to jednak mm, nie mam jakoś ochoty czytać o nieplanowanej ciąży. Mm, nie, po prostu nie, także y, niestety się z nią po, po prostu pożegnam. Dalej, y, książka, która swojego czasu bardzo mnie intrygowała mm, i dostałam ją również od wydawnictwa. Y, Księga Żywych Sekretów. Bardzo ładna okładka. Mm, wygląda, jakby była po prostu y, wiedźmowa, jakaś taka, wiecie, magiczna, ale poczytałam sobie trochę opinii i ludzie są bardzo zawiedzeni nią. I tutaj również ona jest dostępna w formie e-booka czy też audiobooka, więc zdecydowałam, że jakby mi naszła ochota, to zrobię sobie po prostu, przeczytamy po prostu w formie e-booka i tyle. Nie ma co jej trzymać na siłę. Następnie Akt Q. Mm, również, aha, w tej książce nie pamiętam, co mi przeszkadzało w niej, ale ona, ona ma jakiś taki dziwny, większy format od normalnych książek. Jest taka trochę niewymiarowa i mnie bardzo irytuje na mojej półce. Ale poza tym to jest również na Legimi i e, też jakoś na razie nie mam na nią ochoty w ogóle, także nie ma innego powodu, po prostu wolę ją sprzedać, oddać komuś, kto e, zrobi z niej więcej pożytku. Ja kupiłam ją zaraz po premierze jakoś, ale po prostu wolę zrobić miejsce na inne książki, na które mam obecnie ochotę. E, Lark i Kasim, Czas na rewolucję. Um, ja w ogóle zapomniałam, że mam tę książkę, dostałam ją również od, od wydawnictwa yy, i też jakoś nie mam na nią ochoty w ogóle. Mam ją na Legimi. Jakoś tak przeczytałam opis i jakoś mnie tak w ogóle nie zaciekawił. Wydaje się też być bardzo wartościową młodzieżówką. Mam tutaj oczywiście też um, poszukiwania własnej tożsamości, seksualności, um, chyba nieodwzajemnioną miłość też, ale no tak jak mówię, po prostu wolę po raz kolejny sobie przeczytać ją w, w e-booku, a egzemplarz fizyczny puścić dalej. Płomień i reszka. Nie mam pojęcia, o czym jest ta książka, ale wydaje mi się, że to może być coś pokroju nasze pust- naszych pustych przysięg, tak mi się wydaje. Jest to również um, książka polskiej autorki, jest to jakaś tam fantastyka e, chyba z wiedźmami. E, mamy tutaj, um, z tego co czytałam w opisie, to e, dosyć powtarzalne motywy e, i taka właśnie młodzieżówka z jakąś tam, nie wiem, kto to był? Biała cesarzowa, coś tam. Nie wiem, w ogóle mnie jakoś nie, nie zaintrygował ten opis. Co prawda ma y, tutaj ładną mapkę, ale No, jakoś nie mam ochoty na fantastykę młodzieżową w takim wydaniu, bo wydaje mi się, że to może być dosyć powtarzalne i tak, tak samo jak w poprzednich... Czekajcie, tu mam fajne, ma ładne e, ilustracje, ale jak będę miała po prostu ochotę, to sięgnę po nią w e-booku i też e, wydaje mi się, że jakoś tak wydaje mi się, że też mało, e, mało ludzi ją czytało i mało było takich pozytywnych ocen. Co wyszeptał nam deszcz? Nie wiem, czemu kupiłam tę książkę. E, po prostu nie wiem, naprawdę nie mam usprawiedliwienia na, na swoje czyny, ale jest to książka Joanny Balickiej i po prostu od, odkąd ją kupiłam, to trochę się dowiedziałam, jakie są książki tej autorki i no yy, wolę po prostu, wolę nawet nie próbować i jednak po prostu zrezygnuję z tego. Następnie Wiedźma Opiekunka to jest drugi tom serii o Wiedźmie yy, i yy, sprzedaję go tylko dlatego, że po prostu on, one były w pewnym momencie niedostępne yy, i kupiłam tylko ten drugi tom, a potem znalazłam aukcję, na której były wszystkie tomy, bo chyba był dodruk, więc po prostu mam podwójnie i jakby <laughs> komuś brakowało drugiego tomu, to akurat będzie można u mnie na Vinted zobaczyć czy coś. Na drugim końcu lata, czyli po raz kolejny młodzieżówka, która y, w ogóle mnie absolutnie nie interesuje aktualnie. Um, jakieś takie, co my tu mamy w ogóle? Jakąś grupkę ludzi, gwiazdę mediów społecznościowych. W sensie spodziewałam się, że ma tutaj też, okej, to ta książka jakby jest i, i śmieszna, i komediowa, i, i smutna, i wszystko, ale no nie wiem, jakoś mnie takie książki w ogóle do siebie nie ciągną i nie mam ochoty w ogóle jej czytać jakiejś grupki znajomych i gwiazdy Instagrama i coś tam. Już mam dość po prostu po Malibu płonie. Ja już podziękuję za tego typu historię, także nie. A miało być jak w bajce. No właśnie. A miało być jak w bajce. To jest mój D N F. Miałam mieć z nią współpracę nawet, ale niestety strasznie mnie wynudziła i zatrzymałam się gdzieś na setnej stronie niecałej. To jest taka parodia fantasy, w sensie tak, tak, tak odczułam tę książkę, to jest taka właśnie parodia klasycznej książki fantasy. Um, nie była jakaś zła, ale po prostu no jakby nie porwała mnie, chociaż też mam piękną tutaj wklejkę. Um, mamy tutaj też chyba e, queerowy romans, tak mi się wydaje. Friends to Lovers, Idiots in Love, romcom. Tak, czyli to jest romcom. Romantic comedy chyba, coś takiego. E, no nie, jakoś nie polubiłyśmy się. Magnolia Parks, która miała być czymś genialnym, a potem się okazało, że jednak jest strasznie słaba i nawet nie mam zamiaru się za nią zabierać, więc ona jest nowiutka. Także uff, nawet są, zobaczcie, rozmowy przez telefon. Nie mam ochoty w ogóle na tę książkę. Poza tym podoba się Zosi, więc na pewno mi się <laughs> nie spodoba. Dalej. Piękno i Bestia.
Przeglądałam tę książkę, czytałam ją fragmentami i jakoś, nie wiem, w ogóle straciłam na nią zapał i stwierdziłam, że wolę po prostu po raz kolejny, żeby ktoś inny ją dostał. To są po prostu chyba, wydaje mi się, że retellingi tych mm, baśni prawdziwych, tylko w takiej wersji bardziej mrocznej. Mamy tu na przykład Jasia i Małgosię, Królewną, Śnie- Królewną Śnieżkę, tak, tak. Czyli y, niebezpieczne baśnie. To są takie baśnie, mm, klasyczne baśnie w wersji troszkę bardziej mrocznej. E, jakoś, jakoś nie mam ochoty. E, I ostat... nie ostatnio, jeszcze mamy kilka książek, mm, ale e, mamy też Felix Ever After i tutaj nie ma jakby powodu, dlaczego e, ją po prostu po raz kolejny robię miejsce na nowsze książki, a ona już stoi u mnie bardzo długo. Kiedyś ją zaczęłam, nie skończyłam, e, ale wolę ją przeczytać sobie w e-booku po prostu, żeby też poużywać trochę czytnika, no i po prostu robić miejsce na nowe książki, bo jest ich sporo. Ale, ale na pewno kiedyś ją przeczytam, bo pamiętam, że zbierała dobre oceny. Yy, dobra, teraz jeszcze idę po kilka innych książek. Dobrze, mam tutaj ostatnią kupkę yy, książek, które również idą out. Crave, czyli pierwszy tom z serii o wampirach, ale yy, najpierw się na niego na napaliłam, ale później też poczytałam opinię i, i jednak i też mi Kaja odradza tę książkę, mm, więc po prostu jakbym miała taką ochotę na jakiś guilty pleasure, to sobie przesłucham jej w audiobooku, bo ona jest naprawdę potężna. E, I no, tak, to tyle. Po prostu mówię jej nie. Dalej. Miłość z TikToka. E, w ogóle nie, nie mój klimat, nie interesuje mnie coś takiego. E, I bardzo ładna jest ta książka, bardzo ładnie wydana, jest taka mm, pastelkowa i, i ma śliczną taką tutaj okładkę w środku. E, ale no nie chcę czytać takich książek, e, po prostu mnie w ogóle nie interesują. Ale myślę, że dla kogoś innego jak najbardziej będzie git. Ten pierwszy, ostatni dzień e, tej książki będę czytała w wersji po prostu elektronicznej. Adama Silver czytałam dwie książki bodajże i były spoko, a, ale właśnie o tej serii słyszę, że raczej jest kiepska, więc po prostu wolę dać ją komuś, kto po prostu chce ją mieć na półce, niż żeby bez sensu u mnie mm, była. Nasze puste przysięgi. Książka pokroju dworów, mam wrażenie, której w ogóle nie mam ochoty czytać. Naczytałam się już za dużo takich książek i nie szukam w książkach takich motywów, jak jest tu. Bo z tego co pamiętam, mam tutaj też jakiś tam trójkąt miłosny, coś tam. E, tak, nawet tu są w ogóle dwory. Także Podziękujemy. Bibliotekarka z Saint Malo. E, kupiłam tę książkę kiedyś chyba w Biedronce albo gdzieś i tak leżała, leżała, leżała i w końcu już mi się nie chce jej w sumie czytać. Ale również jest w formie e, e-booka. E, a, dobra, już wiem dlaczego, też jest kolejny powód. Ponieważ to jest powieść autora bestsellerowej książek Kołysanka z Auschwitz i Dzieci Żółtej Gwiazdy. A słyszałam, że te książki są okrutnie przekłamane i... E, znaczy nie wiem, czy konkretnie te, ale generalnie wszystkie książki, które mm, są fikcją literacką, fikcją historyczną właśnie z, z obozów, no to one raczej kiepsko się przyjmują i są kiepskie pod względem takiej, wiecie, um, realiów. Więc no nie mam ochoty czytać takich książek. Dalej, <laughs> idąc za ciosem, mamy Kochankowie z Auschwitz i um, Miłość, Krew i Wojna tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Mnie y, książki miłosne z okresu wojny nie interesują, chyba że to są jakieś takie, e, wiecie, fakty, w sensie jakby, nie wiem, na przykład listy z, z jeńców czy coś, ale takie książki mam wrażenie, że są krzywdzące dla osób, które przeżyły tę masakrę i nie mam ochoty w ogóle ich czytać, no chyba że, nie wiem, ktoś, kogo gust bardzo lubię, poleci jakąś taką książkę, no to do tej pory na razie nie, nie było czegoś takiego i też po prostu no nie, nie mam, nie wiem, te okładki do mnie nie przemawiają. Także y, po prostu te książki wszystkie pójdą sobie do nowych właścicieli i mam nadzieję, że tym ludziom się spodobają. Y, to tyle, jeśli chodzi o unhaul. Y, zaraz zabieram się za book haul. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!